Stop, Żadnych smakołyków. Kurczę, co robić? Muszę coś wymyślić. Could you please... Mogę przejść? Oczywiście. Dzień dobry. Jestem umówiona na wizytę. Zapraszam, nie ma problemu. O, chyba coś wymyśliłem. Włożę te wszystkie przysmaki do plecaka. Założę perukę. No i to wszystko. Jestem piękną blondynką. Schowam plecak. Teraz mam brzuch. Pomaluję usta. Gotowe. Ojej. Nowa pacjentka? Spojrzę? Nie, nie, lepiej mi nie przeszkadzać. Oczywiście, proszę, proszę przejść. Nie można wnosić słodyczy. Co to jest? Proszę to tutaj włożyć. Szkoda, nie udało mi się nic przenieść. Same łakomczuchy dziś. Co się stało? Muszę się rozejść. O matko. Doktorze, umieram. Zabrać go na salę operacyjną natychmiast. Mam nadzieję, że zdążą mu pomóc. O, to Bob. Co ci się stało? O nie. Potrzebuję cię. Mam cię. Zrobiłem ci żarcik. Zobacz, co to się wydarzyło. Przemyciłem dla ciebie do szpitala słodycze. Spójrz. Mamy teraz prawdziwą ucztę. Są i pianki. Jemy na Ej, a ja? Ups, chciałam tylko słodycze. Teraz przemycę słodycze w ubraniu pielęgniarza. Nadal tu jesteś? Jestem pielęgniarzem. Twoja zmiana się skończyła. Możesz już iść. Nie przypominam sobie, że miał mnie ktoś zmienić, ale okej. Okay. Nadchodzą słodycze! Nikogo tu nie ma? Świetnie! Oto pudełko, proszę! Wow! Ekstra! Tu wszystko dla ciebie, to ja, bo patrz! No cześć, ale niespodzianka! Dziękuję! Będziemy teraz to wszystko jeść. Dajcie mi troszkę słodyczy, proszę! Cześć, cześć! Ale pyszności! O, nie! Co? To lekarz? Zaraz oberwiemy. Mówiłam, żadnych słodyczy. Co za bezczelność. Oddawaj. Żadnych smakołyków. Tak lepiej. A ty co tam masz? Mam pomysł. Wezmę sztuczną rękę i wsadzę w nią skitelsy. A teraz będę udawał, że to moja ręka. No, i idealnie, zupełnie niezauważalne. To na bank zadziała. No to idę. Ojej, jak mnie boli ręka. Biedactwo, mogę się przyjrzeć? To bolało, muszę pilnie do chirurga. Biegni, biegnij. Moja ręka. Bo, co ci się stało? Przepraszam. Mam tu coś. Patrz. Hop. Moja ręka jest zdrowa, a tu są skitelsy! Tak, i ty też dostaniesz. I to nawet dużo. Uwielbiam skitelsy. Żadnych przekąsek. Przechodź. I coś źle się czuję. Nie przejdę tak. Założę fartuch lekarski. Gotowe. Jestem lekarzem. Zawiążę krawat i mogę przejść wszędzie, gdzie chcę. Na wszelki wypadek dodam wąsy i wezmę torbę lekarską. <laughs> Naprzód do słodkiego zwycięstwa. O, doktorze! Dobrze, że jest. Strasznie boli mnie głowa. Pomóż mi. Yy, nie wiem, jak ci pomóc. Nie masz gorączki, jest ok. Ale bardzo mnie boli głowa. Może masz jakieś lekarstwa? Kurczę, mam przechlapane. Oczywiście, że mam. Niech pomyślę. O, chwilka. Cudowna pigułka. Weź jedną na ból głowy, proszę. Dziękuję, doktorze. Co? To jest słodkie. Niebieskie słodycze. Chcesz mnie nabrać? Co robić? Jestem lekarzem. Prawdziwym lekarzem. Nie oszukasz mnie. Uda nam się, zobaczysz. Co jest? Ojej, Oj, czuję się bardzo źle. Chwileczkę, sprawdzę cię. Co się stało? Hmm... Eee, eee, muszę do lekarza. No dobra, przechodźcie. Ach, łatwo poszło. Co to za kolorowy ślad za sobą zostawiają? Coż tu jest nie tak. Pila, co to jest? Słodycze, wiedziałam. Ej, złapała mnie, zabieraj mnie stąd szybko. Jeszcze jeden. Daj mi ten napój i wchodź. Mam tu już całą skrzynkę. Sim, salabim, och, piękny kwiecie, daję ci te róże. Co to za cudak? Jakie to ciekawe, miło mi, kwiatek dla mnie. Przejdę niezauważony. Słucham cię. Patrz, widzisz, ile słodyczy przyniosłem? Wow, świetnie! Dzięki! Jak dużo jestem szczęśliwa! Co to jest? Ale fajna czapka. Aż chce się tańczyć. Tu mój ulubiony. Popatrz jak zabawnie tańczy. Jak ona to robi? Nie ma problemu, zgadzam się. Kocham swoją pracę, można siedzieć bezczynnie przez cały dzień albo nauczyć się walczyć kataną. Będę jak żółw ninja. Dzień dobry, przyszłam zrobić badania. Najpierw pokaż mi, co jest w środku walizki. Nie, nie potrzebujemy tu lekarza. Odejdź. Hmm. Muszę cię jeszcze przebadać No dobra, jeśli nie chcesz mnie wpuścić do więzienia, to będę musiała zacząć od ciebie Z pomocą lewatywy Zdejmuj spodnie yy, Nie, nie, no, lepiej zbadaj więźnia Wygląda na chorego Oto i on, pani doktor Proszę go zbadać Co? A, racja Tak bardzo boli mnie brzuch Myślę, że on jest naprawdę chory Zostawię cię z nim. Lewatywa to prywatna sprawa. Patrzę, Andy. przyprowadziłam ci twojego przyjaciela. Mam nadzieję, że się nie pomyliłam. Jak? Czy to twój kolega? Kolega? Nie, to jest kot. A mój kolega to. Dobra, troszkę się pomyliłam, ale nie martw się, na pewno wrócę. Wrócisz, ale teraz musisz już iść. Mam alergię na koty. Nie bój się, mam strzykawkę z odpowiednim lekarstwem. Dam ci zastrzyk i nie będziesz miał żadnych alergii. Nie, nie potrzebuję zastrzyku. Lepiej iść po kociaka, bo uciekł. Jakoś sobie poradzę. Zaraz zjem coś spysznego. Skąd tu się wziął kot? Jak on się dostał do budynku? Nic się nie stało. Kociaku, przykro mi, ale muszę cię stąd wyrzucić. No, idź sobie? Ojej, chyba nas zauważyła. Zanim pani policjantka dojdzie do siebie, musimy mu uciekać. Następnym razem muszę zmienić kostium. Cześć, przyszłam żeby posprzątać. Przepuść mnie. Nie ma mowy. Najpierw muszę cię dokładnie obejrzeć. Możesz mieć przy sobie coś niebezpiecznego lub nielegalnego. Nie bądź śmieszna, jestem tylko sprzątaczką. Chcesz tak? Mam jednego. O, bardzo dziękuję! Ale nawet nie myśl, że mnie przekupisz. Pokaż mi, co jest w wiadrze. W wiadrze? Ale tam nic nie ma. Muszę co robić, wiem. Dlaczego się mnie czepiasz? Mam jeszcze 10 takich domów do wysprzątania, więc nie przeszkadzaj mi w pracy. Dobra, dobra, sprzątaj, przynajmniej będzie czyściej. Andy, mam twoich przyjaciół. Znalazłam całą trójkę. Trójkę? Ale on jest tylko jeden. Spójrz, znalazłam trzy złote rybki. Rybki? Jak w ogóle można nazywać rybkę przyjacielem? To nie on! Cicho, idzie policjantka, schowaj rybki. Schować? Ale co mam z nimi zrobić? Gdzie mam je. A, wiem, do toalety. Tam jest woda, co oznacza, że ryby będą bezpieczne i zdrowe. Mam nadzieję, że niczego nie podejrzewa. Co tu się dzieje? Dlaczego cała woda jest na podłodze? Po co pani tu przyszła? Muszę pilnie skorzystać z toalety. Ojej, w takim razie szybko opuszczamy budynek. Mam nadzieję, że Jane znajdzie mojego kolegę. Bez niego jest mi tak źle. Tak bardzo stęskniłem się za moim pieskiem. Mam nadzieję, że nic mu nie jest. Witam, nazywam się y, Jerry. Muszę sprawdzić stan techniczny budynku. Oto moja walizka, proszę ją sprawdzić. Chyba wszystko ok. Mogę Cię wpuścić do środka, proszę. A jednak, stop. Po pierwsze, czy mógłbyś rzucić okiem na moje krzesło? Jest zepsute. Nie mogę w nim normalnie usiąść. Krzesło? A, no tak, zdarza się. To proste. Potrzeba... Potrzeba tylko taśmy klejącej. Taśmy klejącej? Tak. Proszę wejść. Szefowie znowu wezwali najtańszą firmę. Zapraszamy. Mamy tu problem z oświetleniem. Czy mógłbyś wkręcić tę żarówkę? Jasne. Dla mnie to nic wielkiego. Teraz trzeba tylko wymyślić, jak dostać się do Diego. Wiem, wystarczy zrobić duży otwór w ścianie. Myślę, że przyda mi się do tego młotek. Ojej, mury w więzieniu są twardsze niż gdziekolwiek indziej, ale to nie szkodzi, mam wiertarkę. Co to ma być? Chyba będę musiała się uciec do ekstremalnych środków. To działa! Co się tam dzieje? Proszę się nie martwić. W ten sposób trzeba wkręcić żarówkę. Andy w końcu zobaczy swojego przyjaciela. Gdzie jest mój pies? Nie ma mowy, żeby zmieścił się w tej dziurze. Co? To szczur! Co się stało? Dlaczego w ścianie jest szczur? Zanim będzie za późno, musimy stąd Hej. Dobry wieczór, złapałem niebezpiecznego przestępcę To fretka, trzeba ją wsadzić do celi hmm. Ojej, no właśnie, widzę, że od dawna próbują ją złapać okay. Proszę wejść, cele są tam Gdzie jest mój banan? Co się tam dzieje? Jane, przeprowadziłaś mojego przyjaciela? Tak, oto i on. Nie cieszysz się, że go widzisz? Przyjaciel, to Fredka. One są przerażające. To nie jest mój przyjaciel. Mam tego dosyć. Biedne zwierzęta, biedna ja. Co to się What? dzieje? Chwileczkę. Nie jesteś policjantem. Muszę podjąć odpowiednie działania przeciwko tobie. Gdzie jest moja broń? Wygląda na to, że Fletka jest mistrzem w swoim fachu. Co tu się dzieje? To nieładnie. Hmm? E, musimy już iść. Proszę nam wybaczyć, ale lecimy. Stać i tak łasko konie. Nie. nie zrobisz tego. Nie pozwolę ci na to. Wiesz co? Nie będę cię za to karmić. A to banan, który będziesz jadł przez cały dzień. Smacznego! Puść mnie, przyniosłam jedzenie dla więźnia. Hey! Mam nadzieję, że w środku nie ma żadnych zwierząt, bo okay. ostatnio mieliśmy tu jednego z fretką. O czym pani mówi, jakie zwierzęta mogą znajdować się w żywności? To niezgodne z przepisami. Mogę wziąć kurczaka, jestem taka głodna. Mm. Oczywiście, smacznego. Dziękuję. No wreszcie mogę zjeść porządny posiłek. Skąd się wzięła tu sierść? Chyba wiem. Andy, to ja, Jane. Przyprowadziłam ci przyjaciela. Naprawdę? Nareszcie. Mam już dość czekania. Gonię go od dwóch godzin. Ależ masz szybkiego i zwinnego króliczka. To nie jest mój przyjaciel. To jest królik. A ja potrzebuję... Cicho, nadchodzi policjantka. Mam was, to znowu wy i znowu zwierzęta. Co? Jakie zwierzęta? Pod kioszami one tam są. No, tu nikogo nie ma. Nie możecie mi tego udowodnić. Nie wierzę, sama widziałam futro na kurczaku. No, proszę spojrzeć, tu nikogo nie ma. Wydawało ci się? Wydawało? Nie, znajdę go. Wiem, że gdzieś tu się chowa. O czym ty mówisz? Nic nie widziałem. Po prostu mnie karmiono. Jaki mądry królik udało mu się wskoczyć pod czapkę. No. Przyszłam zobaczyć się z Andym. Jestem jego żoną, mamy rodzinę i małe dziecko. Czy mogę wejść? Wow! Po prostu dziecko już bardzo tęskni za swoim tatusiem. Dziecko? No oczywiście, zapraszamy. Andy nie powiedział nic o swojej rodzinie. Andy, cześć! To znowu ja. Myślę, że tym razem przyprowadziłam twojego kumpla. Dlaczego od razu nie powiedziałeś, jak wygląda? Tak, to mój przyjaciel. W końcu jesteś ze mną. Tak bardzo za tobą tęskniłem. Daj mi go. Jest gruby, dlatego nie zmieści się przez kraty. go on ucieka. Uwielbiam parówki. Co się stało? Dlaczego posterunek zamienił się w zo? E, piesku, dokąd idziesz? Pomocy, zostałam zaatakowana. To chyba szansa, żeby dać Endiemu wolność. Klucze są tutaj. Możesz mnie wypuścić? Tak, już. Zaraz będziesz wolny. Trzeba tylko znaleźć odpowiedni klucz. Wydaje mi się, że wiem, jak uspokoić to zwierzę. Chcesz kiełbaskę? Wiem, że chcesz. No to teraz do dzieła. Ty też pójdziesz do więzienia. Co ty tu robisz? E, nic takiego, ja tylko e, tu stoję. Kolego, posiedzisz sobie teraz z panem. Będziecie musieli siedzieć w jednej celi. Hurra, w końcu jesteśmy razem. Czyli mogę wrócić do domu? Nie mam mowy. Ostatnio udało ci się zamienić więzienie w Zoo. Za to też przydało być się trochę czasu za kratkami. Na pewno nie będziecie się nudzić, a ja tymczasem idę na lunch. Nic się nie stało, damy radę.